Akt czwarty, scena pierwsza. Cela ojca Laurentego. Ojciec Laurenty i Parys. W ten czwartek zatem? To bardzo pośpiesznie. Mój teść Kapulet życzy sobie tego, a ja powodu nie mam, by odwlekać. Nie znasz pan, mówisz, uczuć swojej przyszłej. Krzywa to droga, ja takich nie lubię. Bez miary płaczę nad śmiercią Tybalta. Małom jej przeto mówił o miłości, bo Wenus w domu łez się nie uśmiecha. Ojciec jej, mając to za niebezpieczne, że się tak bardzo poddaje żalowi, w mądrości swojej przyspiesza nasz związek, by zatamować źródło tych łez, które w odosobnieniu cieką za obficie, a w towarzystwie prędzej mogą ustać. Znasz teraz, ojcze, powód tej nagłości. Obym mógł nie znać powodów do zwłoki. Patrz, hrabio, oto twa przyszła nadchodzi. Wchodzi Julia. Szczęsny traf dla mnie, piękna przyszła żono. Być może przyszłość jest nieodgadniona. To może ma być już w ten czwartek z rana. Co ma być, będzie. Prawda to zbyt znana. Przyszłaś się pani spowiadać przed ojcem? Mówiąc to, panu bym się spowiadała. Nie zaprzecz przed nim pani, że mnie kochasz. Że jego kocham, to wyznam i panu. Wyznasz mi także tusze, że mnie kochasz. Gdyby tak było, większą by to miało wartość wyznane z daleka niż w oczy. Biedna, łzy bardzo twarz twą oszpeciły. Niewielkie przez to odniosły zwycięstwo. Dość już była uboga przed nimi. Tym słowem bardziej ją krzywdzisz niż łzami. Nie jest to krzywda, panie, ale prawda. I w oczy sobie ją mówię. Twarz twoja do mnie należy, a ty jej uwłaczasz. Nie przeczę, moja bowiem była inna. Masz li czas teraz, mój ojcze duchowny, czyli też mam przyjść wieczór po nieszporach? Nie brak mi teraz czasu, smętne dziecię. Racz, panie hrabio, zostawić nas samych. Niech mnie Bóg broni świętym obowiązkom stać na przeszkodzie. Julio, w czwartek z rana przyjdę cię zbudzić. Bądź zdrowa tymczasem i przyjm pobożne to pocałowanie. Wychodzi. O, zamknij, ojcze, drzwi. A jak je zamkniesz, przyjdź płakać ze mną. Nie ma już nadziei, nie ma ratunku, nie ma ocalenia. Ach, Julio, znam twą boleść. Mnie samego nabawia ona prawie odurzenia. Słyszałem i nic tego nie odwleczę, że w przyszły czwartek wziąć masz ślub z tym hrabią.
Nie mów mi, ojcze, że o tym słyszałeś, chyba że powiesz, jak tego uniknąć. Jeżeli w swojej mądrości nie znajdziesz żadnego na to środka, to przynajmniej postanowienie moje nazwij mądrym, a w tym sztylecie zaraz znajdę środek. Bóg złączył moje i Romea ręce, ty nasze dłonie. I nim ta dłoń świętą pieczęcią twoją z Romeem spojona inny akt stwierdzi, nim to wierne serce w zdradzieckim buncie odda się innemu, to ostrze zada śmierć sercu i dłoni. Daj mi więc jaką radę zaczerpniętą z długoletniego doświadczenia twego, albo bądź świadkiem, jak ten nóż rozstrzygnie sprawę pomiędzy mną a moim losem, wnet zaradzając temu, czego ani wiek, ani rozum nie mógł doprowadzić do rozwiązania zgodnego z honorem. Mów prędko, pilno mi wstąpić do grobu, jeśli mi powiesz, że nie ma sposobu. Stój, córko! Mam ja w myśli pewien środek wymagający równie rozpaczliwej determinacji, jak jest rozpaczliwe to, czemu chcemy zapobiec, jeżeli dla uniknięcia małżeństwa z Parysem masz siłę woli odjąć sobie życie, to się odważysz snać na coś takiego, co będąc tylko podobnym do śmierci, uwolni cię od hańby, jakiej chciałaś ujść przez zadanie jej sobie naprawdę. Masz li odwagę, to ci wskażę ten środek. O, każ mi zamiast być żoną Parysa skoczyć ze szczytu wieży, w rozbójniczych gościć jaskiniach, w legowiskach wężów, zamknij mnie w jedną klatkę z niedźwiedziami, albo mnie wepchnij nocą do kostnicy, zewsząd pokrytej szczątkami szkieletów, poczerniałymi kośćmi i czaszkami. Każ mi wejść żywcem w grób świeżo kopany i w jeden całun z trupem się obwinąć. Wszystko to dawniej dreszcz budziło we mnie, ale bez trwogi uczynię to zaraz, bylebym tylko pozostała czystą małżonką mego lubego kochanka. Słuchaj więc, idź do domu, bądź wesoła, przystań na związek z hrabią. Jutro środa. Staraj się jutro na noc zostać sama, niech Marta nie śpi ten raz w twym pokoju. Masz tu flaszeczkę, weźmiesz ją do łóżka i filtrowany likwor ten wypijesz, a wnet po wszystkich żyłach cię przebiegnie usypiający dreszcz, który owładnie wszelką żywotną funkcją. Wszystkie pulsa wstrzymają w tobie swe zwyczajne bicie. Ni dech, ni ciepło nie wskaże, że żyjesz. Róże ust twoich i policzków zbledną, jak popiół. Oczu zasłony zapadną, jak gdy dłoń śmierci zakrywa dzień życia. Każdy twój członek pozbawiony władzy zdrętwieje, stęgnie, zziębnie jak u trupa.
I w tym pozornym stanie nagłej śmierci zostawać będziesz czterdzieści dwie godzin. Wtedy się ockniesz jak ze snu błogiego. Gdy więc nazajutrz z rana narzeczony przyjdzie cię zbudzić, znajdzie cię umarłą. Po czym, jak każe zwyczaj, przystrojona w godowe szaty, w odsłoniętej trumnie złożoną będziesz pod owym sklepieniem, gdzie leżą wszyscy ze krwi Kapuletów. Uwiadomiony tymczasem przeze mnie o naszym planie, Romeo przybędzie. Wraz ze mną czekać będzie w owym lochu na twe ocknienie i tej samej nocy uprowadzi cię skrycie do Mantui. To cię uchroni od hańby grożącej, jeśli brak woli lub niewieścia bojaźń od wykonania tego cię nie wstrzyma. O, daj mi, daj mi, nie mów o bojaźni. Masz, idź, bądź niewzruszona i szczęśliwa w tym przedsięwzięciu. Wyprawię natychmiast jednego z naszych braci do Mantui z listem do twego męża. O nadziejo, ty mi bądź bodźcem, a hasłem Romeo. Bądź zdrów, mój ojcze. Odchodzi. Scena druga. Pokój w domu Kapuletów. Wchodzą Kapulet, pani Kapulet, Marta i słudzy. Proś te osoby, co tu są spisane. A waść dwudziestu biegłych zbierz kucharzy. Nie będzie zły ani jeden, jaśnie panie, bo się przekonam wprzód o każdym, czy umie sobie oblizywać palce. A to na co? Zły to kucharz, jaśnie panie, co nie oblizuje sobie palców, o którym się więc przekonam, że tego nie umie, tego nie sprowadzę. Ruszaj. Wątpię, czy wszystko na czas wygotuję. Bodajcie, prawdaż, że Julia poszła do ojca Laurentego? Poszła, panie. To dobrze. Może on, co dla niej wskóra, cięta uparta, to skóra na buty. Wchodzi Julia. Patrz pan, jak raźnie wraca od spowiedzi. No, sekutnico, gdzieżeś to bywała? Gdzie mnie żałować nauczono, panie? Za grzech uporu i nieposłuszeństwa naprzeciw woli twojej. Świątobliwy kapłan Laurenty kazał mi się rzucić do twych nóg i o przebaczenie prosić. Przebacz mi, ojcze, będę już uległa. Niech tam kto pójdzie prosić pana hrabię, jutro mieć muszę spleciony ten węzeł. Spotkałam hrabię w celi Laurentego i okazałam mu miłość, jak mogłam, nie przekraczając granicy skromności. To co innego, tak, to dobrze. Powstań. Tak być powinno, tak córce przystoi. Prosić tu hrabie, żeby przyszedł zaraz. Dali pan święty to człek z tego mnicha, słusznie mu całe miasto cześć oddaje. Marto, pójdź ze mną do mego pokoju, wszak mi pomożesz przymierzyć przyborów, jakie na jutro uznasz za stosowne? Po co dziś? Jutro będzie dosyć czasu. Idź z nią, idź, jutro pójdziem do kościoła.
Julia z Martą wychodzi. Nie wiem, czy zdążym z przygotowaniami. Już wieczór. Nie troszcz się. Dojrzę wszystkiego i wszystko będzie dobrze. Za to ręczę. Idź do Juleczki, pomóż jej się przebrać. Ja się tej nocy nie położę. Będę na ten raz pełnił urząd gospodyni. Hej, służba, cóż to? Wszyscy się rozeszli? Mniejsza z tym. Pójdę sam hrabie uprzedzić o zaszłej zmianie. Lekko mi na sercu, że się ten kozioł przecie opamiętał. Wychodzą. Scena trzecia. Pokój Julii. Wchodzi Julia i Marta. Tak, ten strój wezmę. Ale złota nianiu, proszę cię, zostaw mnie na tę noc samą, bo dużo muszę pacierzy odmówić dla uproszenia sobie względów niebios nad moim stanem, jak wiesz, pełnym grzechu. Wchodzi pani Kapulet. Takeś zajęta? Mamże ci dopomóc? Nie, pani, jużeśmy we dwie wybrały, co mi na jutro może być potrzebne. Pozwól, bym teraz sama pozostała i niechaj Marta spędzi tę noc z tobą. Pewnam, że wszyscy macie dość roboty przy tym tak nagłym obchodzie. Dobranoc, połóż się, spocznij, potrzebujesz tego. Wychodzą pani Kapulet i Marta. Dobranoc, Bóg wie, kiedy się zobaczym. Zimny dreszcz trwogi na wskroś mnie przejmuje i jakby mrozi we mnie ciepło życia. Zawołam na nie, by mnie pokrzepiły. Nianiu! I po cóż tu ona? Straszliwy ten czyn wymaga właśnie samotności. Ha, pójdź, flakonie. Gdyby jednakże ten płyn nie skutkował, miałażbym gwałtem z hrabią być złączona? Nie, nie. Ucieczka w tym, leż tu w odwodzie. Kładzie na stole sztylet. A gdyby też to miała być trucizna, którą mi ksiądz ten zręcznie śmierć chce zadać, by ujść zarzutu, że dał ślub kobiecie, którą już pierwej zaślubił z kim innym? To by być mogło. Ale nie, tak nie jest, bo jego świętość jest wypróbowana i nawet myśli tej nie chcę przypuszczać. Lecz gdybym w grobie się ocknęła pierwej, nim mnie Romeo przyjdzie oswobodzić, to byłoby okropnie. Nie udusiłażbym się wśród tych sklepień, gdzie nigdy zdrowe nie wnika powietrze i nie umarłażbym wprzód, nim Romeo przyjdzie na pomoc? A choćbym i żyła, czyżliby straszny wpływ nocy i śmierci, którą dokoła będę otoczona, obok wrażenia, jakie sprawić musi samaż miejscowość tego sklepionego starożytniego lochu, w którym kości zmarłych mych przodków od lat niepamiętnych nagromadzone leżą, kędy świeżo złożony Tybalt gnije pod całunem i kędy nocą o pewnych godzinach duchy, jak mówią, odbywają schadzki.
Niestety, czyliżby prawdopodobnie to wszystko, gdybym wcześniej się ocknęła, a potem zapach trupi, krzyk podobny do tego, jaki wydaje ów korzeń ziela po krzyku, gdy się go wyrywa, krzyk wprawiający ludzi w obłąkanie. Czyżliby wszystko to w razie ocknienia nie pomieszało mi zmysłów? Czyliżbym po szalonemu nie igrała wtedy z kośćmi mych przodków, nie poszła się pieścić z trupem Tybalta i w tym rozstrojeniu nie rozbiłażbym sobie rozpaczliwie głowy piszczelą którego z pradziadów jak pałką? Patrzcie, patrzcie, zdaje mi się, że duch Tybalta, widzę go ścigający Romea za to, że go wygnał z ciała. Stój, stój, Tybalcie! Przytyka flakon do ust. Do ciebie, mój luby, spełniam ten toast zbawienia lub zguby. Wypija napój i rzuca się na łóżko. Scena czwarta. Sala w domu Kapuletów. Wchodzą pani Kapulet i Marta. Weź te półmiski i wydaj korzenie. Piekarz o pik wywoła i daktyle. Śpieszcie się, śpieszcie. Już drugi kur zapiał. Poranny dzwonek ozwał się, to trzecia. Dojrzyj ciast, moja Marto, nie szczędź przypraw. Co to za wścibstwo? Idźże się pan przespać, dali pan. Jutro się nam rozchorujesz z tego niewczasu. Ani krzty do licha nie wysypiałem się dla spraw mniej ważnych, a przecież nigdy nie zachorowałem. Wiem ci ja dobrze, wiem, umiał jegomość swojego czasu myszkować, lecz teraz ja czuwam nad tym, abyś pan nie czuwał. Zazdrosna sztuka. Hej, co tam niesiecie? Rzeczy do kuchni, ale nie wiem jakie. Śpiesz się. Idź, wasze suchszych szczap narąbać. Piotr ci kloc wskaże po temu. Jeżeli o kloca idzie, to dość mnie samego, nie potrzebuję się zwracać do Piotra. Masz słuszność, żywo. Wesołe ladaco, sam będziesz klocem, dali pan, już dnieje. I hrabia będzie tu zaraz z muzyką, tak przyrzekł. Otóż idzie, już go słychać. Hej, żono, Marto, chodźcie tu. Hej, Marto. Idź, obudź Julkę, ubierz ją co żywo. Ja pogawędzę tymczasem z Parysem. Śpiesz się, nie marudź. Pan młody już przyszedł, co tchu się zwijaj. Wychodzi. Scena piąta. Pokój Julii. Julia w łóżku. Wchodzi Marta. Panienko, Julciu! Jak się to zaspało? Wstawaj, gołąbku, wstawaj! Wstydź się, śpiochu. Panienko, duszko, rybko, ani mrumru. Chcesz, widzę, wyspać się za cały tydzień, jakbyś wiedziała, że ci hrabia Parys następnej nocy nie da oka zmrużyć. Odpuść mi, panie, amen. Jak śpi smacznie. Muszę ją jednak zbudzić. Julciu, Julciu! Niech no cię hrabia Parys tak zastanie, to się dopiero zerwiesz. Cóż to, w sukni? Jużeś ubrana i znów się pokładłaś?
Dosyć już tego. Julciu, panno Julio, ha, przez Bóg żywy. Na pomoc? Na pomoc! Ona nie żyje. O ja nieszczęśliwa, po co mi było się rodzić? Na pomoc! Choć trochę akwawity, panie, pani! Wchodzi pani Kapulet. Co za hałas? O dniu niefortunny. Mów, co się stało? Patrz, pani. O nieba, o moje dziecię, o moja pociecho! Wstań, odżyj albo umrę razem z tobą. Na pomoc, wołaj pomocy. Wchodzi Kapulet. Co za guzdralstwo! Pan młody już czeka. Ona nie żyje. Rozstała się z życiem, o dniu żałosny. O dniu opłakany. Ona nie żyje, nie żyje, nie żyje. Puśćcie mnie, niech zobaczę. Jak lód zimna. Krew w niej zastygła, członki jej zdrętwiały. Dawno już życie z tych ust uleciało. Śmierć ją zważyła. Jak mróz najpiękniejszy pierwiosnek w maju, nieszczęsny ja starzec. O niefortunny dniu, o dniu boleści. Śmierć ta, niszcząca wszystkie me nadzieje, głos mi tamuje i zamyka usta. Wchodzi ojciec Laurenty i Parys z muzykantami. Czy panna młoda już jest w pogotowiu iść do kościoła? Iść, ale nie wrócić. O synu, w wilię dnia twego ślubu śmierć zaślubiła twą oblubienicę. Patrz, oto leży ten kwiat w jej uścisku. Śmierć jest mym zięciem, śmierć jest mym dziedzicem. Umrę i wszystko jej oddam, bo wszystko oddaje śmierci, kto oddaje ducha. Tak dawnom wzdychał do tego poranku i takiż widok czekał mnie u mety? Dniu nienawistny, przeklęty, ohydny, stokroć obmierzły, jakiemu równego w obiegu swoim czas jeszcze nie widział. Jedno mieć tylko, jedno biedne dziecko, jedną uciechę i jedną pociechę, i te zabiera śmierć nielitościwa. O smutny, smutny dniu, o dniu żałosny, najopłakańszy, najniefortunniejszy, jaki widziałam w życiu kiedykolwiek, o dniu, o smutny dniu, o dniu żałosny. Nie było nigdy jeszcze dnia takiego, o stokroć smutny dniu, stokroć żałosny. Okrutna sroga świętokradzka śmierci. Tyś mnie podeszła, obdarła, zgnębiła. Przez ciebiem niebo stracił, okrutnico. O Julio, luba, życie. Już nie życie. Niemniej jednakże luba i po śmierci.
Zawistny, twardy, niecny, zbójczy losie. Po cóż ci, po co było tak tyrańsko w niwecz obracać naszą uroczystość, o moje dziecko? Raczej duszo moja, nie moje dziecko, bo dziecko jest trupem i wraz z nim cała pociech mych ostoja, cały wdzięk życia stał się śmierci łupem. Przestańcie. Rozpacz nie leczy rozpaczy. Nadobne dziecię to było własnością zarówno nieba, jak i waszą. Niebo zabrało swoją część. Tym lepiej dla niej. Wyście nie mogli waszej części ziemskiej ustrzec od śmierci, ale część jej lepszą niebo zachowa w wiekuistym życiu. Jej wywyższenie było szczytem waszych życzeń i dążeń. W nim zakładaliście swój raj na ziemi i płaczecie teraz i rozpaczacie, widząc ją wzniesioną ponad obłoki do istnego raju? O, zła to miłość jęczeć z żalu wtedy, kiedy tym, których kochamy, jest dobrze. Nie ta dziewica dobrze poszła za mąż, co długie lata przeżyła w zamęściu, lecz ta, co młodo zamężną umiera. Połóżcie tamę łzą i umaiwszy to piękne ciało liśćmi rozmarynu, każcie je wedle zwyczaju niebawem w świątecznych szatach zanieść do kościoła. Świętymi wprawdzie są boleści prawa, przecież rozsądek z łez się naigrywa. Cośmy na gody poprzysposabiali, to musi teraz posłużyć na pogrzeb. Weselna uczta zamieni się w stypę. Dźwięk strun, więk dzwonów, pieśni w smętne treny. Mirtowy wieniec martwą skroń otoczy. Słowem, wszystko się w opak przeistoczy. Wyjdźcie stąd państwo i ty, hrabio, także. Niech się gotuje każdy odprowadzić te piękne zwłoki na wieczny spoczynek. Snać niebo na was o coś zagniewane, nie jątrzcież jego gniewu jeszcze gorzej, oporem przeciw świętej woli Bożej. Wychodzą Kapulet, pani Kapulet, Parys i ojciec Laurenty. Pierwszy muzykant. Trzeba nam podobno schować dudy w miech i wynieść się za drzwi. Tak, tak, schowajcie swoje instrumenta, poczciwi ludzie, nie ma co tu robić. Może się jeszcze co znajdzie. Wchodzi Piotr. Zagrajcie mi na basetli, panowie muzykanci. Zagrajcie mi na basetli, jeżeli mi dobrze życzycie. Dlaczego na basetli? Bo moja dusza gra teraz na drumli. Zagrajcie mi co smętnie skocznego dla rozweselenia. Daj nam waść pokój, nie pora teraz do gęćby. Nie chcecie zatem? Nie. Czekajcie, zapłacę wam za to. Czym takim? Nie brzęczącą monetą, jak mi Bóg miły, ale bitą monetą. Monetą godną rzempołów. To my się wać panu równą monetą odpłacimy, monetą godną lokajów. Wprzód ja wam lokajską klingą zagram po brzuchu. Schowaj wać pan swój rożen, a wydobądź lepiej swój dowcip.
Strzeżcie się ostrza mego dowcipu, bo was przeszyję na wylot. Baczność. Śpiewa. Gdy z piersi płynie jęk, a serce żal zakrwawia, muzyki srebrny dźwięk. Dlaczego srebrny dźwięk? Dlaczego muzyki srebrny dźwięk? Co waść na to, mości barania kiszko? Już ci dlatego, że srebro ma dźwięk miły. Pleciesz, a waść co na to, mości klawicymbale? Dlatego sądzę, że muzykanci grają za srebro. Pleciesz także, a waść co o tym sądzisz, mości kaleczy uchu? Nie wiem doprawdy, co o tym sądzić. O, przepraszam, zapomniałem, że jesteś śpiewakiem. No, to ja powiem za ciebie. Muzyki srebrny dźwięk mówi się dlatego, że muzykanci rzadko kiedy złoto za muzykę dostają. Wychodzi śpiewając. Muzyki srebrny dźwięk natychmiast ulgę sprawia. Cóż to za bezczelny łotr z tego hultaja? Pal go kaci. Zejdziemy tam na dół, wmieszać się między orszak żałobny i czekać rychło co spadnie z półmiska. Wychodzą. Czytała Kornelia Trawkowska.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie.